Szczęść Boże, Marta Klimczak, witam i zapraszam na poranne wydanie Informacji Dnia. Dziś po ulicach Warszawy przejdzie tak zwana Parada Równości. Weźmie w niej udział prezydent stolicy Rafał Trzaskowski, który wydarzenie promujące dewiacyjne związki homoseksualne objął patronatem.
Marsz LGBT ma rozpocząć się przed Pałacem Kultury w Warszawie o godzinie 14.
W momencie inauguracji będę w tym miejscu, gdzie będziemy się spotykać, żeby inaugurować paradę.
Informował prezydent miasta Rafał Trzaskowski. Polityk, jak podkreśla dr Magdalena Siemion, będzie musiał liczyć się z tym, że jego decyzja o poparciu marszu przyniesie wiele konsekwencji.
Wydaje mi się, że pan prezydent Trzaskowski chce dorównać pani wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Kamali Harris, która również po raz pierwszy jako wiceprezydent bierze udział w czerwcowym tym Marszu Równości. Tylko warto zauważyć, że ta bardziej konserwatywna część społeczeństwa amerykańskiego bardzo skrytykowała ten udział i pan Trzaskowski musi się po prostu liczyć, że w Polsce będzie podobnie.
Tym bardziej, że Trzaskowski wspiera wyłącznie środowiska skrajnie lewicowe.
Jeżeli decyduje się na wspieranie Marszu Równości czy parady LGBT, to powinien konsekwentnie wspierać i brać udział również w innych wydarzeniach.
Ponieważ, jak podkreśla działacz pro-life Halszka Bielecka, Trzaskowski jest prezydentem wszystkich mieszkańców Warszawy. Tym bardziej powinien dawać dobry przykład, którym z pewnością nie jest wspieranie lewicowych ideologii, mających na celu rozbicie rodziny i utworzenie nowego modelu społeczeństwa. Ponadto udział Trzaskowskiego w tzw. Paradzie Równości ma odwrócić uwagę od problemów miasta, z którymi sobie nie radzi, ponieważ, jak zauważa prawnik i działacz pro-life Marcin Jakubczyk, marsz nie wnosi nic do społeczeństwa.
To nie jest zamanifestowanie tylko i wyłącznie obecności w przestrzeni publicznej osób o odmiennej orientacji seksualnej. Umówmy się, że w ten sposób mogliby wyjść też zamanifestować, nie wiem, piekarze, kominiarze albo osoby, nie wiem, łyse, że tak jesteśmy. Tutaj chodzi o wskazanie na pewną grupę społeczną, która się zorganizowała wokół określonej, nie wiem, ideologii, pewnej doktryny, próby forsowania pewnej rewolucji wartości społecznych i temu ma tak naprawdę służyć ten przemarsz, czyli nie ma tak naprawdę żadnej wartości dodanej do codziennego życia społecznego.
Radny miasta Lublin wskazywał również, że wielu mieszkańców nie tylko Warszawy czuje się urażonych tym, co będzie prezentowane na paradzie, ponieważ jak pamiętamy z lat poprzednich, epatowanie seksualnością sprowadzoną do sfery wulgarnej było zjawiskiem powszednim na takich marszach.
Premier Mateusz Morawiecki gościł wczoraj na Śląsku. W Mikołajowie szef rządu odwiedził jeden z 5 zakładów firmy Rolnik. Z kolei w Katowicach wręczył nagrody zwycięzcom konkursu Sówka nie ma Sówka, inspirowanego twórczością Erwina Sówki.
Firma Rolnik powstała w 1989 roku. Specjalizuje się m.in. w przetworach warzywnych, zupach, daniach gotowych, sosach, sałatkach czy pasztetach.
Firma stworzona z niczego przez 30 lat. Udało nam się razem ze wspólnikiem stworzyć jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek w przemyśle owocowo-warzywnym. Zresztą nie tylko w Polsce, ale my jesteśmy też poza granicami.
Podkreślał współtwórca i wiceprezes firmy Józef Rolnik. Obecnie przedsiębiorstwo należy do grona liderów branży przetwórstwa owocowo-warzywnego w Polsce. Zaopatruje największe sieci handlowe i eksportuje wyroby do wielu krajów europejskich.
Cieszę się, że razem z państwem polskim udaje się budować coraz lepiej markę polskiej żywności. Polska żywność jest coraz bardziej znana w całej Europie. To 34 miliardy euro eksportu w zeszłym roku i ten eksport rośnie.
Mówił premier Mateusz Morawiecki, który odwiedził wczoraj jeden z 5 zakładów firmy Rolnik. Firma, podobnie jak wiele innych, skorzystała z pomocy tarczy antykryzysowej podczas pandemii. Szef rządu zachęcił, abyśmy kupowali polskie produkty u polskich producentów.
Chcę z tego miejsca zaapelować bardzo głośno. Kupujmy polskie produkty u polskich producentów. To jest niezwykle ważne. W ten sposób wspieramy polskie miejsca pracy.
Wcześniej premier Mateusz Morawiecki gościł w Katowicach, gdzie w Śląskim Urzędzie Wojewódzkim wręczył nagrody zwycięzcom konkursu Sówka nie ma Sówka, inspirowanego twórczością Erwina Sówki, wybitnego malarza, który na swych dziełach uwieczniał krajobrazy katowickich dzielnic Nikiszowca i Janowa. Konkurs skierowany był do uczniów klas 6, 7 i 8 szkół podstawowych oraz uczniów szkół ponadpodstawowych z województwa śląskiego. Wręczając nagrody, szef rządu podziękował uczestnikom i laureatom konkursu za pielęgnowanie pamięci o malarzu.
Życzę także tego, żeby właśnie poprzez pielęgnowanie takiej kultury, kultury bardzo bliskiej naszemu życiu codziennemu, a jednocześnie w piękny sposób wyrażonej, udawało się wszystkim Państwu coraz głębiej poznawać nasze małe ojczyzny, ale także być dumnymi z naszej wielkiej ojczyzny, z Rzeczypospolitej. I to, w jaki sposób jedno z drugim się przeplata w twórczości naszego znakomitego artysty Erwina Sówki i w waszej twórczości, młodzi artyści, jest czymś naprawdę pięknym.
Konkurs Sówka nie ma Sówka zorganizowali wspólnie wojewoda śląski i śląski kurator oświaty. Patronat nad konkursem objął premier Mateusz Morawiecki.
Laureaci Olimpiad Międzynarodowych odebrali w kancelarii premiera nagrody za wybitne osiągnięcia. Jesteście ambasadorami polskiej nauki, gratulował uczniom minister edukacji i nauki profesor Przemysław Czarnek.
Ponad 20 uczniów polskich szkół uzyskało tytuł laureata w olimpiadach międzynarodowych z przedmiotów ścisłych w roku szkolnym 2019-2020.
21 medali olimpiad międzynarodowych, 2 złote, 11 srebrnych, 8 brązowych. To jest niezwykłe osiągnięcie naszych młodych ludzi, naszych wybitnych talentów, wspaniale oszlifowanych przez ich rodziców i przez ich nauczycieli.
Podkreślał minister edukacji profesor Przemysław Czarnek podczas gali medalistów olimpiad międzynarodowych. Dodał, że takie osiągnięcia to duma dla Polski.
Jesteście Państwo ambasadorami polskiej edukacji, polskiej nauki. Jesteście Państwo ambasadorami Rzeczpospolitej Polskiej właśnie w tych dziedzinach.
Pokazaliście po pierwsze w Polsce, że potraficie w konkurencji ze swoimi rówieśnikami, kolegami z innych szkół, innych klas osiągać najlepsze wyniki i potem jeszcze raz to udowodniliście, startując w olimpiadach międzynarodowych.
Dodał wiceminister edukacji Dariusz Piontkowski, życząc uczniom dalszych sukcesów.
Mamy nadzieję, że w kolejnych latach, także na studiach, te wasze talenty będą rozwijane. Praca, którą już wykonaliście, zaowocuje jeszcze większymi osiągnięciami.
Na zakończenie gali laureaci otrzymali pamiątkowe dyplomy i upominki.
Puma i Narwal to dwa nowoczesne lodołamacze, które dołączyły do floty Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Gdańsku.
Lodołamacze Puma i Nergal powstały w Morskiej Stoczni Remontowej Gryfia w Szczecinie.
To kolejny etap do wymiany floty, do unowocześnienia floty i do budowania silnych wód polskich, silnej administracji morskiej wyposażonej w sprzęt i w ludzi.
Jednostki, które dołączyły do floty Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Gdańsku, są wielozadaniowe. Będą służyć nie tylko do łamania lodu na Wiśle.
Pamiętam Wisłę skutą lodem, gdzie nawet lodołamacze sobie nie radziły i musieli saperzy pomagać w rozładowaniu zatorów. Myślę, że taki etap już jest za nami, ale to, że przyroda potrafi płatać figle, to jest właśnie ostatnia zima, która była dramatyczna właśnie dla rejonu Włocławka, Płocka. Oby się to nie powtórzyło, ale musimy być na to przygotowani.
Statki będą pełniły funkcje ratownicze, holownicze i pożarnicze.
Te lodołamacze, one nie będą spełniały li tylko funkcji lodołamania. One również będą mogły spełniać funkcje ratownicze, funkcje holownicze, w razie potrzeby, nie daj Panie Boże, funkcje pożarnicze. Więc one są wielozadaniowe, są nowoczesne i oby jak najmniej były używane.
Do końca roku do lodołamaczy dołączą dwie kolejne jednostki, Manat i Nerpa.
Dzisiaj są tutaj dwa nowe lodołamacze, ale w tym roku będą kolejne i flota lodołamaczy w Gdańsku będzie liczyła ich 9 sztuk. Myślę, że będzie to odpowiednie zabezpieczenie przeciwlodowe.
Budżet całego projektu wynosi 74 miliony złotych, z czego 85% stanowi dotacja z budżetu Unii Europejskiej z Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020.
W Krakowie odbyło się spotkanie przedstawicieli państw Grupy Wyszehradzkiej. Ministrowie infrastruktury podpisali deklarację o współpracy transportowej pomiędzy krajami członkowskimi.
Zakończyły się owocne negocjacje przedstawicieli krajów Grupy Wyszehradzkiej. Doprowadziły one do podpisania deklaracji o współpracy transportowej. Ministrowie porozumieli się w kwestii rozwoju transeuropejskiej sieci dróg. Oprócz tego rozmawiali na temat innych szlaków komunikacyjnych strategicznych dla państw Grupy Wyszehradzkiej.
Via Carpatia, jakże ważny szlak komunikacyjny, to koleje dużych prędkości między Budapesztem, dalej przez Słowację, Czechy i do Warszawy, kanał wodny Odra, Łaba, Dunaj, ale także centralny port komunikacyjny.
Wsparciem objęta zostanie trasa Via Carpatia, która dla państw V4 jest drogą życia, zaznaczał minister infrastruktury Andrzej Adamczyk. Do 2026 roku zostanie zakończona budowa polskiego fragmentu tej drogi, a już w tym roku Węgrzy oddadzą do użytku swoją część trasy.
Droga ta jest swoistym silnikiem, motorem rozwoju gospodarki państw, przez które przebiega i nie tylko państw Wyszehradu, ale też państw Trójmorza.
W podpisanej deklaracji określono także zasady wsparcia dla transportu kolejowego, który podczas pandemii ucierpiał najbardziej, po to, aby wyrównać jego rozwój w każdym z państw V4.
To, co dla nas dzisiaj najważniejsze, to wsparcie sektora kolejowego po pandemii oraz uczynienia go bardziej konkurencyjnym w stosunku do innych rodzajów transportu.
W trakcie spotkania minister infrastruktury Andrzej Adamczyk symbolicznie przekazał prezydencję nad Grupą Wyszehradzką Węgrom.
Dziś o godzinie 11 odbędzie się ingres księdza biskupa Krzysztofa Wędkowskiego do Katedry Włocławskiej. Transmisja z uroczystości w telewizji Trwam.
7 czerwca ksiądz biskup Krzysztof Wętkowski z woli Ojca Świętego Franciszka został mianowany 77. biskupem włocławskim. Tym samym objął kanonicznie diecezję włocławską i rozpoczął posługę biskupa diecezjalnego. Dziś o godzinie 11 rozpocznie się msza święta połączona z ingresem do Bazyliki Katedralnej we Włocławku. Po uroczystym wejściu do katedry liturgię rozpocznie nuncjusz apostolski ksiądz arcybiskup Salvatore Pennacchio. Zostanie ukazana i odczytana bulla nominacyjna papieża Franciszka. Nowemu biskupowi włocławskiemu zostanie przekazany pastorał jako symbol władzy pasterskiej, po czym zajmie on miejsce na katedrze biskupów włocławskich. Mszy świętej przewodniczyć będzie ksiądz biskup Krzysztof Wętkowski, który wygłosi homilię i udzieli pasterskiego błogosławieństwa. Do włocławskiej katedry będzie mogła wejść tylko określona liczba osób. Dla pozostałych uczestników przygotowano miejsca przed świątynią. Uroczystość będzie również transmitowana w telewizji Trwam.
Na teraz to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia o godzinie 10.